Witajcie, kochani. Nazywam się Arkija Andromeda. Zacznę od serdecznych podziękowań za cudowne życzenia, jakie otrzymałam i jakie otrzymaliśmy my wszyscy. Jesteście wspaniali. Dziękuję. Koniec roku to dobry czas na podsumowania i wyrażanie życzeń serca dotyczących nowego roku. To zainspirowało mnie, by spytać w dzisiejszej sesji, co jest najczęściej przeszkodą w swobodnym realizowaniu swojej osobistej drogi i doświadczaniu szczęścia, radości i miłości. Odpowiedź na to pytanie przynosi również praktyczne wskazówki, jak zadbać o jedno z ciał subtelnych, ciało mentalne, by samodzielnie kreować najlepsze dla siebie doświadczenia. Dalsza część sesji zawiera informacje o jakościach, jakie będą najintensywniej przejawiać się w nas samych w czasie nowego roku. Jakościach roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, odpowiedzialności, wolności, braterstwie i siostrzeństwie oraz jedności. Proponuję, kochani, byście słuchali sercem i korzystali z informacji, jakie z wami rezonują. Zapraszam Was do pisania w komentarzach o tym, czego sobie życzycie w nowym roku i czego życzycie innym. Każde wasze życzenie zostaje wzmocnione dzięki czytaniu go przez innych, życzących sobie i wam dobra. Ja dziękuję z serca za waszą obecność tutaj. Życzę nam wszystkim, by w nowym roku dwa tysiące dwudziestym drugim każdy z nas w lekkości przejawił swoje wewnętrzne bogactwo, swoją unikatowość. Życzę nam nieustannego wzrostu świadomości, życia w poczuciu bezpieczeństwa i radości istnienia.
Kochani, dziękuję Wam bardzo za wsparcie dla projektu Andromeda i Nowa Ziemia. Dziękuję za subskrypcje, komentarze, polubienia i udostępnienia. Niech obfitość finansowa i doświadczenie wszelkiego dobra wypełnia Wasze życie. Zainteresowanych i potrzebujących indywidualnej sesji telepatycznej pytania, uwolnienie, wzmocnienie zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową arkija kropka p l. Link znajduje się pod nagraniem. Dedykuję tę sesję pełnemu przebudzeniu w nas wolności i jedności. Z miłością i dla miłości. Zapraszam. Intencją tej sesji jest przekazanie informacji użytecznych, inspirujących, służących najwyższemu dobru wszystkich odbiorców. Ponieważ kończy się rok i zaczyna się nowy, to dobry czas na wnioski, podsumowania, decyzje o zmianach. Proszę, by w tej sesji zostało wskazane, co jest tym, co najbardziej przeszkadza w realizacji swojej osobistej drogi, w doświadczaniu szczęścia, radości i miłości, co jest tym, od czego warto zdecydować się uwolnić, a w dalszym etapie proszę o wskazanie tego, co jest najistotniejsze, by to przejawiać, wzmacniać, doświadczać w nowym roku. Proszę, by były to informacje dotyczące wszystkich, którzy tego słuchają teraz oraz w przyszłości. Zacznijmy od tego, co jest najbardziej przeszkadzające, co najbardziej utrudnia, co jest największą blokadą, co jest największym ciężarem, co jest najczęstszą przyczyną doświadczania trudów życia. Proszę o wskazanie tego.
Odpowiedź na to pytanie to myśli. Informacja jest taka, że myśli, które zasilamy swoją uwagą oraz słowa, które są przejawieniem tych myśli, wytyczają ścieżkę naszego życia, mają olbrzymi wpływ na jakość doświadczeń. Informacja jest taka, że to, jakie są nasze myśli, wpływa w największym stopniu na doświadczenia naszego życia. Myśli, które osądzają, poniżają, wykluczają, wpływają bardzo niekorzystnie na doświadczenia. Przyciągają do życia doświadczenia trudne. Wskazówka jest taka, by dać więcej uwagi i zauważać to, o czym najczęściej myślimy. Zauważać myśli, które mogą nam już nie służyć. Zauważać, że w myślach powtarzane są często zdania, przekonania innych, tych, którzy mieli duży wpływ na nas, na przykład w dzieciństwie. Warto sprawdzać to u siebie i dostrzec te przekonania, wierzenia, ograniczenia, które już nam nie służą, które być może nigdy nam nie służyły. I po dostrzeżeniu tego zdecydować o uwolnieniu się od takiego niekorzystnego sposobu myślenia i stworzyć myśli, wierzenia, które mają jakość wzmacniania, które są pozytywne, które wyrażają dobro. Pokazywany jest mi ten proces jak porządkowanie swojej przestrzeni myśli. I jest to proces porządkowania swojego ciała subtelnego, mentalnego. Informacja jest taka, że wiele można dokonać samodzielnie dzięki swojej uważności, dzięki swojemu zdecydowaniu i dzięki swojej wytrwałości.
Widzę również, że jest w tym ciężkość, że ilość tych nieużytecznych, niesłużących osobistemu wzrostowi przekonań, wierzeń bywa osobistym ciężarem, który jest niesiony. Informacja jest taka, że to dobry czas, by pozostawić ten ciężar, by być wolnym od niego, by zdecydować, by myśli były wysokowibracyjne, by wzmacniały cenne jakości, by wzmacniały wiarę we własne możliwości, by wzmacniały wiarę w osobistą, wewnętrzną moc, by wyrażały miłość. Miłość do tego, kim się jest, i miłość do całego istnienia. I teraz kolejna praktyczna wskazówka, byś wybrała, wybrał na początek jedną sferę życia, która nie daje ci pełnej satysfakcji. Może to być na przykład sfera Twoich działań zawodowych, może to być sfera Twoich relacji osobistych, może to być sfera dotycząca Twoich finansów, może to być sfera Twojego zdrowia, Twojej kondycji fizycznej lub każda inna, która jest dla Ciebie ważna teraz. I kiedy wybierzesz tą jedną sferę życia, która w Twoim odczuciu wymaga zmiany, ulepszenia, udoskonalenia, pozwól sobie przypomnieć, odnajdywać w sobie myśli, wierzenia, przekonania, które utrudniały Ci dotąd doświadczanie pełnego sukcesu w tej sferze Twojego życia. Kiedy odnajdujesz to, co dotąd przeszkadzało, możesz to zastąpić myślami, przekonaniami, wierzeniami, które wzmacniają tą przestrzeń. I wskazówka jest taka, by praktykować to przez jakiś czas.
By wzrastała Twoja wiara, Twoje zaufanie, Twoja wewnętrzna pewność, że zasługujesz. I w ten sam sposób możesz kolejno zajmować się następnymi sferami swojego życia, które być może wymagają Twojej troski, Twojej uwagi, Twojego pełniejszego zaangażowania. To wszystkie wskazówki dotyczące tego, co bywa największym utrudnieniem i tego, w jaki sposób dokonywać dobrych zmian. Proszę teraz o wskazanie kolejnego utrudnienia. Informacja jest taka, że kolejnym największym utrudnieniem jest strach, lęk, niepokój. Widzę to w taki sposób, że te uczucia mogą zablokować w człowieku możliwość dostrzegania rozwiązań, zablokować również gotowość podjęcia jakichkolwiek działań. Często przyczyniają się również do tego, że człowiek, który ich doświadcza, doświadcza również poczucia zatrzymania w swoim życiu, poczucia, to wygląda jak zamrożenie. Proszę o wskazówki, jak najlepiej uwalniać się od lęku, od strachu, gdy jest już on czyimś doświadczeniem. Co taki człowiek może zrobić? Co najlepiej by zrobił? Odpowiedzią jest oddech. Świadomy oddech. Na planie energetycznym wygląda to tak, że kiedy człowiek, który doświadcza silnego strachu, niepokoju, lęku, zdecyduje świadomie, głęboko oddychać, ten oddech aktywuje właściwy wewnętrzny ruch energetyczny, przynosi ulgę, daje rozluźnienie i pozwala na skierowanie swojej uwagi na rozwiązania i na podjęcie właściwych działań. Świadomy oddech jest bardzo cenny dla całego systemu energetycznego człowieka i może być bardzo pomocny w wielu sytuacjach. Chodzi o głębokie, powolne oddechy, wielokrotnie powtarzane.
Moje kolejne pytanie, czy jest jeszcze jakaś wskazówka dotycząca tego, jak uwalniać się od strachu, lęku, jeżeli ktoś go doświadcza? Odpowiedzią jest skierowanie swojej uwagi na rozwiązania, na odnajdywanie rozwiązań, otwartość na to, że dostrzeże się rozwiązania, nawet wtedy, gdy nie są zauważalne natychmiast. Informacja jest taka, że uwolnienie od strachu daje poczucie bezpieczeństwa i że warto w sobie pielęgnować poczucie bezpieczeństwa. To wszystkie informacje dotyczące największych i najczęstszych utrudnień w doświadczaniu dobrego, najlepszego życia. A teraz proszę o wskazówki dotyczące następnego roku. Wskazówki dotyczące tego, o co warto zadbać, na co warto zwrócić największą uwagę w swoim osobistym doświadczeniu. Jako pierwsze wskazywane jest to, o czym była mowa wcześniej. Dobre myśli, dbałość o swoje dobre, wspierające, wartościowe myśli i troska o swoje wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa. Kolejna jakość warta uwagi w tym przyszłym roku to odpowiedzialność. Odpowiedzialność za siebie, odpowiedzialność za swój dobrostan, odpowiedzialność za swoje wybory, odpowiedzialność za swoje zdrowie. To jest taka informacja, że ten przyszły rok będzie sprzyjał doskonaleniu wewnętrznego poczucia odpowiedzialności. Kolejna jakość, która będzie istotna w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, to wolność. Wolność w dokonywaniu wyborów, które się uznaje za najlepsze. Wolność w wyrażaniu swojej prawdy. Wolność w swobodnym wyrażaniu tego, kim się jest. Wolność w decydowaniu o sobie.
I kolejna jakość to poczucie braterstwa i siostrzeństwa, wyrażane jako troska także o innych, dbałość o innych, dbałość o bliskich, dbałość o społeczność, dbałość o tych, których sytuacja jest chwilowo trudniejsza. I kolejna jakość to poczucie jedności. Jest w tym wielka moc, gdy ludzie budzą w sobie poczucie jedności. Jedność w osiąganiu celów, które służą wszystkim. To się będzie dokonywać w przyszłym roku. Wielkie zmiany i jednoczenie się ludzi. Wielkie zjednoczenie ludzi. Ludzi, którzy mają w sercach wolność, prawdę, sprawiedliwość, miłość do swojej ojczyzny, szacunek do życia. To wszystkie informacje na teraz dotyczące zakończenia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i wejścia w rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Błogosławieństwa wszelkiego dobra dla Ciebie, błogosławieństwa dobra dla wszystkich dobro czyniących. Widzę Cię, wierzę w Ciebie, kocham Cię.